Tak, zaczynamy? Spektrometr VersaProbe jest najnowszym rozwiązaniem amerykańskiej firmy Physical Electronics, zbudowanym we współpracy z firmą japońską ULVAC. Jest to pierwszy w kraju spektrometr z skanującą wiązką monochromatycznego promienia rentgenowskiego z możliwością ogniskowania do 10 mikrometrów. Oprócz znanych zalet monochromatyzacji promieniowania daje nam to możliwość pomiaru widma z bardzo małej powierzchni, którą można precyzyjnie wybrać na podstawie obrazu elektronowego tworzonego przez elektrony wtórne.
Komora preparacyjna z możliwością naparowywania.
Mamy dwie naparowywarki umieszczone tutaj na dole. Po naparowaniu możemy potraktować naszą próbkę plazmą. Tutaj z urządzenia w atmosferze różnych gazów wprowadzone właśnie do komory preparacyjnej.
Mamy dyfraktometr niskoenergetycznych elektronów. Mamy spektrometr masowy, który służy do desorpcji termicznej oraz
Ta część aparatury, na której pracujemy, umożliwia badanie powierzchni przy zastosowaniu mikroskopu ze skanującą sondą. Mamy tutaj mikroskop sił atomowych. Przeważnie jest wykorzystywana do obrazowania topografii powierzchni, profilów powierzchni, ale również AFM umożliwia zdobycie informacji o niektórych zjawiskach powierzchniowych, takich jak adhezja, kohezja czy tarcie.
Bardzo się cieszymy możliwością pracy w tej grupie roboczej. To jest nie lada wyzwanie, ale również daje duże możliwości do rozwoju profesjonalnego.